Witajcie na nowym odcinku u mnie. Będziemy nagrywać. I ze mną dzisiaj jest gość specjalny Oliver.
Cześć.
Chcesz coś o sobie powiedzieć?
Eee,
A jak nie, to nie musisz.
Nie chcę.
Dzisiaj będzie challenge. Jak? Z tylko z... Jak... Możecie w następnym odcinku wybrać. Ja wymyślę. Hmm. Jaki chcesz?
Co?
Co na ziemi. E, będzie rzeczy tylko na ziemi. Za chwilę się widzimy. I gramy następną grę. E, przedmioty tylko z ziemi. Jak chcecie następne challenge, jak u Rafy albo u Zakrzaka, to piszcie na mi na komentarze. A, i najważniejsza rzecz. Subskrybujcie kanał, dzwoneczkiem najlepiej, a jak nie musicie, to nie chcecie, ale lajkujcie.
A tu.
Jest jeszcze drugi gość specjalny, ale wam nie przedstawię, bo się wstydzi.
Czego mam się wstydzić? Mam TikToka.
Mogę wam powiedzieć, to jest znany Marcel.
Na, na TikToku jako Pensymator X.
Ostenda. Nagrywa TikToka i takie rzeczy.
Już nagrywam, bo się chce.
Nagrywam.
Musimy znaleźć rzecz.
Nic nie mogę się powiedzieć.
Jest pompa. To dobry znak.
Ja
Ku- Sorry widzowie, miał być z, budu- z budowaniem, ale zapomniałem.
ledwo co robiłem.
Dobra. Lecimy szukać ludzi.
Strzela ktoś do ciebie.
Dobra. Coś idzie.
Za tobą.
Jep. Dobra. Jep. Dobra. Coś do mnie strzela. Gdzie on jest?
Tam.
Gdzie tam? No tu to to jest. Dobrze. A nie, bo to było od góry. A dobra, nie zabrałem. Muszę... Z tego też się liczy, bo jak spadnie na ziemię, to też się liczy.
Ja się wstydzę gadać, ale...
Oliwier będzie czasami gadał, albo nie.
Bo się trochę wstydzi. Na początku też się wstydziłem, ale jak się nauczycie, to łatwo.
Kacper na milion słów pokaże twarz.
Na dziesięć, na sto tysięcy. Jak zdobędę przycisk, wam pokażę twarz.
<laughs> Z przyciskiem.
Z przyciskiem.
No to będzie trwało to ponad piętnaście lat, ale jak chcecie.
O, słyszeliście? Mojego brata głos.
Dajemy. Bierzemy spray i się psikamy. Jak chcecie inne gry, jak na przykład Rocket League i takie tam, to będę wam nagrywał.
Picha.
Dobra. Polecę gdzieś. O, perk. Taki na przykład, taki może. Dobra. Lecimy, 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 lecimy. Lecimy w kosmos. O, nie poleciałem. Ale poleciałem.
Ale poleciał sto dwa metry.
To jest na ziemi. To jest na ziemi. Co to jest? Bo ja tego nigdy nie...
Ściana lodu.
O, ogląd... E, przepraszam.
Sorry.
To był mój kuzyn. A tak do rzeczy. U Rafy to widziałem, to się niby się robi ścianę. No ścianę się robi.
Ale fajne.
No. Olo też by mógł zainstalować, ale... Olo? Też by mógł zainstalować.
Ale co, ale co na telefonie się też da?
Znaczy na tym, na, na PlayStation, ale on ma trójkę i nie może. Ile on kupuje tego? To jest takie tanie bez przesady.
No chyba nie.
Idę do Tojka się schować. O, wysrałem się.
Widzowie, słuchajcie, jak Kacper bije dziesięć, yy, sto tysięcy, to też pokażę twarz.
sto tysięcy. I martlarz.
Słuchaj, słuchaj. Na gwiazdę trzeba zaczekać. dwieście tysięcy pokazuje twarz. Żartuję, też pokazałem sto tysięcy.
Wszyscy.
Wszyscy, wszyscy.
Albo nie. Ja pokażę wcześniej. Jak, jak wbijecie, uwaga ile?
Bije dziesięć tysięcy.
pięćdziesiąt subów, to ja wtedy pokazuję swoją twarz.
Żeby wam nie utrudniać zadania, jak będzie sto subów, to wam pokażemy.
Mhm. Będziemy nagrywali z twarzą.
Nie, nie będziemy, bo jak będę na telefonie pokazywał ryj, będę grał. Nie będziemy grali, bo będzie trudno. Tak, szukajmy jakichś ludzi. Ja się oddzielam od ludzia.
O, gdzieś strzały. Nie idę za nim, co mi tam. Lecimy pod górkę.
Później będę ja grał.
No. Nie, nie będziesz grał cymbale. Tylko dwadzieścia dwa minuty są. Za chwilę wracam. Witajcie. Widzicie, przerwałem. A tak do rzeczy, idziemy szukać ludzi. Przerwałem cymbale, kurwa. To może być. Gdzie, gdzie, kto? Lecimy, lecimy, bo chcemy. Ciemno co ci.
Co?
Spier...
Co?
Psuj ci.
Przepraszam, wytknęło mi się.
Chciał powiedzieć, o, ale fajny odcinek, ale muszę coś pomyślałem.
Tak pomyliłem. Kilka wyraz, kilka tego liter.
No co ty masz tą nieskończoność tego?
No. I biegniemy, bo chcemy. Będziemy atakować ludzi. A moje przezwisko...
Tortyny nie będziemy grzać.
Mama mi weszła do pokoju i po prostu przerwałem. Tak do rzeczy. I będę miał przezwisko I C Kapi.
A ja?
Ty Olix.
Ja będę miał pingwin.
Dobra, on pingwin. Piszcie w, na, w komentarzach. Tak to.
Jakie mam mieć imię?
Ile jeszcze minut? siedem minut dopiero.
Weź tam legendarne były.
Co, ja klucza nie mam.
A. Nie chcecie to?
Mogę lepszą pompę wziąć.
O kurwa, ała!
Debil. E, będziemy walczyć z kimś. Tam jest ktoś. Zabity. Jeszcze jeden. Biegniemy. Nie ma go? Nie ma.
Nie ma.
O! Ktoś. Gdzie? Czy ty myślisz? Trafione. Skórki se zjedzę.
Zamknijcie się. Koniec odcinka. Pa.